Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem prawym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł Pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł Pański.
Moi drodzy, dzisiaj wspominamy świętego Józefa. Mamy uroczystość, uroczystość, która znosi post. Jest to bardzo ważny dzień, dlatego że święty Józef jest nam bardzo potrzebny. Jego modlitwa wstawiennicza, ale także jego opieka, ochrona nad Kościołem, nad rodzinami, nad nami tutaj wędrującymi do nieba jest bardzo potrzebna. Święty Józef to ten, któremu został powierzony sam Syn Boży do wychowywania, a także Najświętsza Maria Panna do opieki, troski nad nią. Święty Józef jest człowiekiem, który bardziej słucha niż mówi. Nie zapisano ani jednego jego słowa, natomiast jest zapisane, że słuchał. Patrzył na wydarzenia i zaczął dostrzegać najpierw w Piśmie Świętym, jaka powinna być w tej sytuacji jego postawa. Zauważmy, to była bardzo trudna sytuacja. Otóż, kiedy nie mieszkali jeszcze razem, bo w tradycji żydowskiej zanim ktoś zamieszkał razem, nie tak jak jest teraz, że zanim mają ślub, to już mieszkają razem, ale wcześniej przechodzili pewną próbę, pewną tęsknotę za sobą. Przez rok po ślubie nie mieszkali razem. Także dzisiaj często jest odwrotnie. Mieszkają razem, a potem dopiero, o, to może trzeba by wziąć ślub i to taki obowiązek, o, po co? No bo tam inni mówią, żeby wziąć, no. To będą tylko same obowiązki, a tak było tak fajnie bez, bez ślubu. Ale czy rzeczywiście to jest człowiek odpowiedzialny, czy odpowiada na słowo Boga, czy odpowiada na rzeczywiste dobro, pragnie tego dobra dla drugiego człowieka?
I zauważmy, że kiedy święty Józef po roku stwierdza, że jego małżonka, no cóż, stała się brzemienną, czyli jest w ciąży, i co na to Stary Testament właśnie, prawo mojżeszowe? Mojżesz niewierne żony kazał przedstawiać kapłanom, a oni mieli stwierdzić, czy była wierna, czy niewierna. Jeżeli była niewierna i sąd Sanhedryn podejmował decyzję kamienowania. Kara śmierci groziła za taką niewierność małżeńską. Więc żeby nie narazić Maryi na zniesławienie, żeby nie była ciągana po sądach, a nie daj Boże zamordowana razem z dzieckiem, to jako odpowiedzialny człowiek bierze na siebie całą złą opinię, całe zniesławienie na siebie. Jak rozpoznał, jak można ratować matkę i dziecko? Przez to, że potajemnie, jeżeli ktoś będzie się pytał, gdzie jest twój mąż, uciekł. Ze strachu. Nie chciał wychowywać dziecka. Nie chciał brać na siebie odpowiedzialności. No cóż, nie wytrzymał tego roku wstrzemięźliwości, mieszkania razem. Pojawiło się dziecko i nie chce teraz być ojcem i uciekł. Nieodpowiedzialny człowiek. Chciał na siebie święty Józef całe to zło ludzi, którzy by to wszystko opisywali swoimi językami i decyzjami, na siebie wziąć. To jest przykład prawdziwego, odpowiedzialnego człowieka. I wtedy, kiedy wziął, podjął taką decyzję, że z bólem serca zostawi swoją największą miłość, jaką w życiu spotkał, był do końca, można powiedzieć, jakby zakochany w tej niezwykłej kobiecie, pełnej uroku, pełnej miłości, dobroci osobie i nagle podejmuje decyzję wbrew wszystkim swoim uczuciom. Idzie jakby pod prąd. I wtedy anioł we śnie, wiemy, że syn Izraela, czyli syn Jakuba, jeden z dwunastu, również miał sny. Potem za to go chcieli zabić inni bracia i nawet go sprzedali do Egiptu. Ale również nasz Józef dzisiejszej uroczystości kieruje się natchnieniami, które przychodzą ze snów, takich szczególnych, proroczych snów. I trzeba powiedzieć, że to natchnienie było jego zwiastowaniem. Maryi ukazał się anioł. Maryja powiedziała, niech mi się stanie według słowa Twego. A Józefowi też anioł przemówił. Powiedział, nie bój się wziąć Maryi, twej małżonki, do siebie, Z Ducha Świętego poczęło się, jest to, co w niej się poczęło, porodzi Syna. Nadasz imię Jezus, Bóg zbawia. I kiedy się zbudził, wziął rzeczywiście Maryję do siebie, przygarnął ją, otoczył swoją opieką i spojrzał na nią z miłością i spokojem. I całe towarzyszenie Maryi i Panu Jezusowi, święty Józef podporządkował całe swoje życie opiece, bezpieczeństwu, budowania takiego też autorytetu, że jestem tym miejscem odpoczynku i bezpieczeństwa. To spojrzenie Józefa, myślę, że bardzo było potrzebne i Panu Jezusowi, który patrzył na swojego opiekuna, nazywał go ojcem jako wzór mężczyzny, człowieka odpowiedzialnego, człowieka, który nie boi się trudnych decyzji, ale też Maryi był potrzebny ktoś, kto zapewni takie poczucie, że jest kochana, że nie jest odrzucona, że jest otoczona opieką, że czuje się bezpieczna, że jej nie zostawi, że zawsze ją będzie kochał, niezależnie co się wydarzy. Takie poczucie powoduje, że rodzina się scala. Nawet gdy była trudna sytuacja, być może ta pielgrzymka do Jerozolimy, kiedy no, zgubili, Józef i Maria zgubili Pana Jezusa, może też dlatego, że dawali mu dużą przestrzeń wolności, dużo od niego zależało pewnych sytuacji, takiej odpowiedzialności. On sam też chciał to wykorzystać, żeby trochę zranić ich serce, żeby mogli jeszcze bardziej zrodzić go. Myślę, że Józefa serce też było przebite boleścią. Też wtedy cierpiało z powodu, że no, nie otoczył taką troską, że, że cały czas wiedziałby, gdzie on jest. Ale rodzić to znaczy też pozwolić w pewnym momencie odejść. Prawdziwy ojciec to ten, który wyposaża w pewną odwagę, siłę, pewność, że się jest tym właśnie synem takiego odpowiedzialnego człowieka i ten ojciec daje pewną energię, siłę, moc poprzez taką akceptację i takie właśnie towarzyszenie, trochę takie kibicowanie, cieszenie się z, z zwycięstw i współcierpienie w porażkach. Dzisiaj święty Józef szczególnie nam, mężczyznom, jest potrzebny, ponieważ świat, że tak powiem brzydko, kultura, moda często kastruje, duchowo kastruje mężczyzn. Ci mężczyźni stają się zniewieściali. Kościół staje się żeńsko-katolicki. I może też dlatego tak dużo jest homoseksualizmu.
Ten świat też wmawia kobietom, że muszą być podobne do mężczyzn, a może nawet silniejsze. Muszą właśnie walczyć o swoje prawa. Wczoraj stały, stały kobiety, które domagały się aborcji przed, na przykład na ulicy Miodowej przed, przed siedzibą kardynała Kazimierza Nycza. Na zdjęciach, w jednym zdjęciu policzyłem, że było dwa razy więcej mężczyzn, jakoś dziwnie wyglądających. To wyglądali jak mężczyźni. To myślę, że to nie były kobiety, ale no czasem właśnie mężczyźni się stają niewiastami, mówią, że walczą o prawa kobiet. Co to za prawo, które pozwala na bezprawie, na zabijanie? Święty Józef ochronił Pana Jezusa, bo według prawa on powinien zginąć, powinien być zamordowany. Co to za prawo? Takie prawo powinno być szybko naprawione, żeby było prawe, sprawiedliwe. Dzisiaj myślę, że warto też przyjąć postawę świętego Józefa i stanąć po stronie nienarodzonych. Wziąć do siebie też, do serca odpowiedzialność za zabijanie chorych dzieci, w ogóle dzieci w Polsce. Bo co to znaczy, że co, czym jest, czym zawiniło dziecko, że można je skazać na śmierć tylko dlatego, że rodzice zgrzeszyli. Bo na przykład y, ktoś zgwałcił kobietę. No i ojciec zgrzeszył. Za jego grzech musi odpowiedzieć karą śmierci dziecko. Hmm. Albo że to był czyn kazirodczy. To też ma dziecko za to odpowiadać. Albo że na przykład jest chore. To wszystko jest bezprawne. Albo prawo, które jest zdeprawowane, deprawuje obywateli. Zobaczmy, jak bardzo świat poszedł w tym kierunku. Nie słucha, tak jak święty Józef, tego, co Bóg mówi, bo Bóg ustanawia prawa. Mówi, co jest prawe, co jest sprawiedliwe, co jest dobre, co rzeczywiście prowadzi do nieba. A diabeł mówi, nie, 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 Bóg wam zazdrości, Bóg nie chce, żebyście byli szczęśliwi. Wy sami sobie ustanówcie własne prawa, róbcie to, co chcecie. Rób ta, co chce ta. I ustanówcie sobie takie prawo, że będzie dobre teraz zabijanie. Że teraz to już nie będzie zabijanie, tylko usuwanie, a może tylko zabieg, a może leczenie. Choroba zwana ciążą leczy się za pomocą aborcji.
Jakże w wielu krajach na Zachodzie zabija się dzieci i to jest krew, która woła o pomstę do nieba. Piękna jest inicjatywa tak zwanej duchowej adopcji. Niech święty Józef towarzyszy nam w tych formach obrony życia, też żebyśmy poczuli się odpowiedzialni za własne życie, że życie najbliższych i żebyśmy byli na tej właściwej drodze do nieba, żebyśmy nie tyle chcieli wymyślać własne sposoby zdobywania nieba, własną religię, własne prawa, co właśnie chcieli słuchać Boga, żeby nie być na miejscu Boga kreatorem praw, ale raczej ich lektorem, czyli tym, który będę odczytywał, wsłuchiwał się w głos Boga, tak jak to czynił święty Józef. Przez wstawiennictwo świętego Józefa przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.